Przy okazji jest to pewien, pewna forma relaksu, skupienia.
Dzięki e, dużemu skupieniu można zostawić wszystkie złe rzeczy daleko stąd. I tyle.
W skrócie, fajne to jest. Komenda ładuj. W dół, stanowisko dwa. Dziękuję. Uwaga, dziesięć sekund, czas, start. Start.
No moja pasja strzelania to już jest przeszło dwadzieścia lat historii. Od dwudziestu lat strzelam. Traktuję to jako sport.
Jak w każdym sporcie trzeba się do tego przygotować. Potrzebne jest też przygotowanie fizyczne. Chodzę na siłownię, na cardio. Niektórzy myślą, że strzelanie to jest tylko taka pozycja stojąca i nie wymaga niczego, a to jest błędne myślenie, ponieważ trzeba być przygotowanym sportowo, wytrzymałościowo. Broń swoje waży, trzeba wyciągnąć rękę. Przy okazji jest to pewien, pewna forma relaksu, skupienia. Żeby posługiwać się bronią, trzeba być, trzeba o tym myśleć, ponieważ broń jest narzędziem niebezpiecznym. W związku z tym trzeba być takim człowiekiem uporządkowanym. Kiedy tą bronią się posługujemy, to trzeba o tym myśleć, wiedzieć, co się z tym robi. Musi to być, posługiwanie się musi być po prostu bezpieczne. Przede wszystkim bezpieczeństwo przy używaniu broni.
Strzelectwo jest sportem tak jak każdy inni. Jedni lubią piłkę nożną, ja lubię strzelać. Lubię łucznictwo, lubię strzelectwo sportowe. Kiedyś strzelałam w A S G i od tego się to wszystko zaczęło. Bardzo e, lubiałam zawsze oglądać e, zawody snajperskie i właściwie to było moim e, jakby e, początkiem. Natomiast e, ja również uważam, że strzelectwo jest w dzisiejszych czasach bardzo dobrym sportem, dlatego że potra-, poka-, po-, pokazuje nam, jak się uspokoić. Dzięki dobremu oddechowi, dzięki e, dużemu skupieniu można zostawić wszystkie złe rzeczy daleko stąd. I tyle.
Wywodzę się z, z rodziny, w której zawsze była styczność z bronią. Jestem czwartym chyba pokoleniem akurat tutaj e, bardziej po linii myśliwskiej, ale dalej kontynuując tą e, miłość do strzelectwa szeroko pojętą, poszedłem już ponad piętnaście lat temu, dwadzieścia lat temu można prawie powiedzieć, e, właśnie tutaj na strzelnicę przyszedłem. No i tak się to ciągnie od tych lat, że człowiek różne dyscypliny strzela, e, wszedł w to trochę głębiej. No i po prostu sprawia mi to przyjemność, to jest pierwsza rzecz, jest to bardzo dla mnie uspokajające. Uczę odpowiedzialności, zawsze to powtarzałem, więc tutaj też dzieci powinny jak najbardziej uczestniczyć w zajęciach dydaktycznych ze sportu. Ogólnie, w skrócie, fajne to jest.